Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszej kariery Arsenala. Dzisiaj czekają nas dwa bardzo trudne spotkania. Pierwsze w Lidze Mistrzów z Real Madryt, natomiast drugie, co prawda w lidze, ale niestety też również ciężki rywal nas czeka. Tak więc zerknijmy, jeżeli się nie mylę, to w ostatnim odcinku skład już sobie przygotowałem. Dokładnie tak chyba. Chociaż w sumie chyba taką formacją za bardzo wychodzić nie miałem zamiaru. No dobra, tak więc zmieńmy sobie ją szybko. O właśnie, na coś takiego. Nie, przepraszam, przepraszam, mój błąd, mój błąd. Na pewno nie wyjdziemy trójką obrońców, bo byłoby to... Co to się z tymi formacjami stało, jeny? No dobra, tak więc musimy poszukać jeszcze raz jakiejś ciekawej formacji. Powiedzmy, że coś takiego nie, bo musielibyśmy wyjść normalną dwójkę pomocników. 4-4-2 standardowy byłoby, o właśnie, najlepsze. Bo jakoś strasznie nie możemy się rzucić na Real. No, przypuszczam, że nie skończyłoby to się do nas za dobrze. Doumbia i Lewandowski powiedzmy może tak zostać, chociaż zapewne Wellington bardzo szybko wejdzie w miejsce Lewandowskiego, tak by stworzyć nieco większe zagrożenie. I może jakąś strzelić bramkę. Tym bardziej, że gramy u siebie czy na wyjeździe? Bo gramy na wyjeździe, tym bardziej wtedy bardzo by się opłaciło zdobyć jakiekolwiek punkty. Okej, tak więc stroje powiedzmy, że wyjdziemy sobie w czarnych, czy właściwie granatowych, a Real wyjdzie w strojach białych. No, Vermaelen, no proszę bardzo. Tevez, wow, Silva, ojej, może być troszeczkę ciężko. Tak więc jak wyjdzie, to się dopiero przekonamy, a ja was teraz zapraszam na skrót. Real już od początku spotkania postanowili zaatakować, jednak Sahin trafia obok bramki. Minuta 26. Gervinho dośrodkowuje do Dumbi, Doumbia przegrywa pojedynek, ale do piłki dopada Arteta, uderza, jednak Casillas świetnie broni. Minuta 30. Tevez, jednak daleko obok bramki. Minuta 48. Doumbia podaje do Lewandowskiego, ale Lewandowski naprawdę w dobrej sytuacji marnuje. Tevez uderza, jednak trafia tylko i wyłącznie w słupek. Teraz minuta 62. Wellington podaje do Mertensa. Mertens ma naprawdę dużo miejsca oraz bardzo dużo czasu, żeby się zastanowić, co chce zrobić z piłką, tak więc podaje do Wellingtona. No i w ten sposób udaje nam się wyjść na prowadzenie.
Dopiero co pojawił się na boisku i od razu strzelił bramkę.
Przenieśmy się teraz do minuty 78. Silva podaje do Teveza, Tevez uderza, ale obok bramki.
I kolejne celne podanie. Wyśmienicie dzisiaj techniką. Dobra okazja.
Witajcie, po spotkaniu z Realem Madryt udało się zwyciężyć 1-0 po naprawdę ciężkim spotkaniu, szczególnie w defensywie, ponieważ Tevez, Silva, Ronaldo, nie wiem, Sahin, ci wszyscy piłkarze potrafią coś zdziałać, a na szczęście nasi piłkarze wykazali się naprawdę wysokimi umiejętnościami. No i jeszcze Wellington dołożył swoją bramkę. No i w ten sposób zdobyliśmy 3 punkty i mamy coraz większe szanse wyjść z grupy i grać potem w następnej rundzie. Tak więc zerknijmy na początku właśnie, jak prezentują się wszystkie grupy. W grupie A prowadzi Galatasaray przed Manchesterem City, proszę bardzo. W grupie B natomiast większych chyba zaskoczeń nie ma.
Grupa C, Manchester United ma tyle samo punktów co Kopenhaga. Nieźle, brawo dla Duńczyków. Grupa D, no proszę bardzo, CSKA z Barceloną tyle samo punktów. W grupie E, no powiedzmy, że tak może być, chociaż FC Zurych wyprzedza Malagę, to nieźle. No i w grupie F, powiedzmy, że tak by mogło ewentualnie być też w rzeczywistości. W grupie G, Real dopiero trzecie miejsce. Grupa H też jest jakoś w miarę realistycznie. No i wracamy do grupy A. Zerknijmy może również, jak radzą sobie nasze kluby w Eurolidze. Na pewno dziś na grupie B mamy Lech Poznań, który jak na razie nie zdobył jeszcze punktu. Później będziemy mieli Wisłę Kraków, która również nie zdobyła punktu, a Śląsk Wrocław jak na razie też nic nie zdobył, chociaż zajmuje trzecie miejsce, ponieważ ma nieco lepszy bilans bramkowy niż zespół z czwartego miejsca, który ma bilans minus 8. Okej, tak więc teraz przejdźmy sobie może taką, albo dobra, poczekajmy chwilę z tą konferencją do spotkania. O, tutaj może powiemy na 19. I pochwalimy naszych zawodników, ponieważ jeżeli zagramy tak samo z Tottenhamem jak z Realem, to zwycięstwo powinniśmy mieć w miarę pewne. Oj, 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 widzę, że troszeczkę jesteście pomęczeni. Powiedzmy, ojej, na pewno nie Vidal. Jenkinson w środku zamiast Musakio Ogbonna, na prawej Walcott, na lewej Wellington, w środku pola Vidal oraz Ramsey. W ataku natomiast Wellington oraz Ojo. Okej, teraz tak, kto tutaj jest w miarę wypoczęty? Tak, bo Lachor jest wypoczęty, Oxlade jest wypoczęty, jakiś obrońca, Camporese jest wypoczęty i jeszcze jakiś napastnik by się przydał. Altonen tylko. No dobra, może być. I jeszcze widziałem, że tutaj ktoś jest, to Frimpong. No i Fabiańskiego raczej nie będziemy wprowadzać, ponieważ Szczęsny tak czy siak sobie raczej powinien poradzić. Okej, tak więc... No nie, nie wracajmy już do tego. I potem najbliższe spotkanie z Evertonem, ojej, no już tutaj. No to tutaj będziemy musieli wyjść nieco bardziej rezerwowym składem. Chociaż nie, bo tutaj mamy puchar, to tutaj będziemy mogli wyjść raczej tym rezerwowym. No bo tutaj czeka już na spotkanie z Twente. Jeżeli wygramy, to będziemy mieli raczej już pewny awans do następnej fazy. Okej, tak więc gramy sobie mecz. Ponownie niestety gramy na wyjeździe. Wyjdziemy sobie w naszych klasycznych strojach, chociaż nie wyjdziemy w tych... Albo dobra, nie, w żółtych, żeby było lepiej widać. Okej, tak więc teraz was zapraszam na skrót. Godzina w w tym spotkaniu wydarzyła się do 9. Ojo, naprawdę bardzo ładnie podaje do Wellington, na Wellington szuka Kinga, uderza, no i mamy 1-0.
Jest okazja, ale pięknie.
Tak więc bardzo fajnie, że tak szybko udało się wyjść na prowadzenie i dzięki temu będziemy mogli spokojnie kontrolować grę.
Jest w świetnej formie strzeleckiej. Po raz kolejny to potwierdza.
Teraz minuta 25.
On ma łatwość zdobywania goli. To jest dar.
Ponownie atakujemy my. Wellington Silva podaje do Wellingtona, Wellington oszukuje obrońcę, uderza, ale obok bramki.
Czy to wykorzysta? Wszyscy gracz.
Teraz Ginas w świetnym driblingu.
Zawsze gotów wspomagać kolegów, czy to na swojej połowie, czy
Wycofanie, bardzo dobry strzał, ale Szczęsny naprawdę bardzo ładnie broni. No a Pawluczenko znajdował się na pozycji spalonej. Minuta 71. Bardzo dobre podanie, Pawluczenko dopada do piłki, oszukuje Ogbonę, ale w naprawdę dobrej sytuacji marnuje. Spotkanie w tym odcinku udało się pokonać Tottenham 1-0 po bramce Wellingtona. I muszę powiedzieć, że końcówka była naprawdę niesamowicie emocjonująca, ponieważ piłkarze Tottenhamu taki pressing postanowili zrobić, że ciężko było wyjść z własnej połowy. No dobra, ale kontynuujmy. I tak najważniejsze są 3 punkty. Dzień dobry. Ojej. O. No dobra, okej, fajnie, że Diaby tak się poświeca dla zespołu. Ale chociaż... Też nie no, chcę się troszeczkę... Diaby chce już odejść, tak? Bo to u ciebie tak strasznie złe morale nie są przecież. No trudno, będziemy myśleli w styczniu kimś zastąpić. Ewentualnie, no chyba, że jednak zmienisz zdanie. Okej, tak więc skład na najbliższe spotkanie zrobimy sobie w odcinku następnym. A w tym to będzie na tyle. Bardzo dziękuję wam za obejrzenie. I tylko zerknijmy jeszcze na tabelę, jak się pojawi. Jak na razie mamy tyle samo punktów co Liverpool, tak więc jest spoko i Chelsea straciła punkty, więc również jest ok. Tak więc do usłyszenia do następnego odcinka. Cześć!